Ja bym chciał jeszcze oddać głos tutaj panu Jackowi. Panie Jacku, gdzie pan nas opuszcza? Chciałem zapytać pana, bo nie wyobrażam sobie konferencji, na której występuje Mateusz Murański i nie ma pana Jacka. To ja może oddam głos i pójdę po drugie krzesło. Możemy prosić krzesło?
Słucham, słucham cię, dobry człowiek. Szczerze mówiąc, to chciałem z Mirkiem porozmawiać, ale no dobra.
Tak, chciałem zapytać właśnie o to, jak skomentowałby pan słowa trenera Mirka i to, że nazywa takie posunięcie no, w ostatniej chwili, last minute, no ale mimo wszystko, w taki ostry sposób.
No ja nie mogę <laughs> wypowiadać się za taki autorytet sportu walki jak trener Mirek Okniński. No powiedział, co powiedział, no ale mogę powiedzieć tylko tyle. To naprawdę wskoczyło w ostatniej chwili, a tak naprawdę powodowane jest układem czysto koleżeńskim, bo ja bardzo lubię, bardzo sobie cenię pewną lojalność dzielnicową i jeżeli kogoś poznajesz, to go poznajesz od dzieciaka, a akurat z prezesem Bartkiem Szubą, który pochodzi z Gądowa, ja jestem z Zachodniej, znamy się od lat młodzieńczych, dlatego no, z takimi ludźmi, z którymi się znam od wieków, mogę robić interesy takie właśnie ad hoc.
Jasne. Bardzo dziękuję. A czy przyjdzie taki dzień, że na przykład zobaczymy pana, panie Jacku, w klatce, w Federacji FEN? Tutaj już prezes Jóźwiak popracowałby nad doborem odpowiedniego rywala dla pana.
Ale ja mam tutaj pomysł. Zapraszam z tego miejsca Marcina Najmana, bo wiem, że pan Jacek jest gotowy skrzyżować z nim rękawice, także dogadajmy się i zróbmy tą walkę u nas z wielkim show i tak dalej.
To bez rękawic.
Pan Jacek jest bardzo pewny siebie i powiedział, że Marcinowi daje góra 30 sekund.
Nie, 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 ja będę Najmana, nie, nie, tak nie, nie tak fajnie,
To Dominikowi dam o 30 sekund. <laughs>
Trochę podkręciłem, no ale dobra, 2 minuty, 2 minuty.
nie, to tak nie będzie, nie, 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 nie.
Ale na innych zasadach zupełnie.
Marcinek Najmanik, zresztą oficjalny frajer, powiedział, że podjął wszystkie moje warunki, bo to nie jest tak, że mnie tam te pieniążki to tam latają, które on tam zaproponował, no ale faktycznie uwiarygodnił się ten jego wspólnik, złożył depozyt notarialny, to jest jakby o tyle, to jest sprawa wyjaśniona. Natomiast zapowiedziałem, że akurat z Marcinem Najmanikiem to wejdę na swoich warunkach. Moje warunki to są gołe pięści, to jest walka longiem, to jest walka, jeżeli sędzia ma być tylko właściwie na wejście, na zagrożenie życia zawodnika. I last man standing, także żebyśmy nie oddawali tego werdyktowi sędziowskiemu.
Bo jak to czasami wygląda, to mogliście Państwo zobaczyć na ostatniej gali Fame MMA, jak wyglądają werdykty sędziowskie. Także Najman przyjął wszystkie warunki i nie, żadne 30 sekund, ja będę go karał. On w końcu musi zobaczyć jakieś rany wojenne, bo on to jest taki farmazon, który tym gospodyniom domowym się sprzedawał jako wielki fighter, bo nigdy go nigdy skutecznie nie okaleczył. No teraz, no to okej. Facet mówi, że jest na emeryturze, bo ma 42 lata. No to ja mam 52 i zobaczy, co to znaczy naprawdę, naprawdę bój, no bo mam zamiar go mocno pokaleczyć. Tym bardziej, że no, naubliżał, poniżył moje nazwisko, pozwolił sobie na taki, nie wiem, to chyba taki żarcik w jego przekonaniu miał być, że nie ma większej obelgi w tym kraju niż nazwać kogoś Murański. Otóż Marcin Najman, frajerzyno, Murański to jest stare, dobre góralskie nazwisko, Sopotnia Mała, pod Jeleśnią i mój dziadek Wojciech to by ci ten łepetynę by ci rozbił ciupaską, a ja cię po prostu będę lał, będę cię lał, lał i żebyś krwawił. A jeżeli pan prezes Jóźwiak widzi taką walkę tutaj, no to powiem tak. Najman zaczął od Polsatu i Najman skończy w Polsacie, jeżeli będzie taka wola włodarzy.
Jesteśmy za.
Odnośnie ran wojennych, tu jeszcze padło z pana ust kilka słów. Chciałem zapytać, bo widzę tutaj obfitą bliznę na pana przedramieniu, z tyłu głowy. Ile ma pan ran wojennych i po czym?
No to musiałby pan zobaczyć tych, którzy te rany próbowali zadawać.
Wszystko jasne.
Ja chciałem jeszcze coś tutaj dodać, dlaczego mi tak zależało, żeby zakontraktować Jacka, tak? Byłem na Fame MMA w zeszłą sobotę. Bardzo ciekawiła mi ta walka, znałem mniej więcej, troszeczkę nie do końca, ale znałem tam ten konflikt z Dominikiem Zadorą i nie znałem początkowo Mateusza, tak? Ale podczas tej walki naprawdę on skradł moje serce tym, co pokazał w tej klatce, przekonał mnie do siebie, zobaczyłem, że ma serce prawdziwego wojownika i już od pierwszej rundy kibicowałem tylko jemu, bo wiedziałem, że to jest prawdziwy góralski charakter i że naprawdę ma to serducho w klatce i walczył do ostatniej kropli krwi. I dla mnie to on jest prawdziwym mentalnym zwycięzcą tego pojedynku, także z tego miejsca, Mateusz, gratulacje za tą walkę. Naprawdę pokazałeś tutaj kawał serducha i charakteru.
Dziękuję bardzo. Ja sobie robiłem taką afirmację, że Arek po moim ciężkim nokaucie zostanie zniesiony na noszach i pojedzie na SOR. No, wyszło tak, że po ciężkiej, krwawej batalii również został zniesiony na noszach, więc nie do końca się ułożyło tak, jak chciałem, aczkolwiek afirmacja spełniona, bo wyszedł na noszach pod tlenem, 10 minut dochodził do siebie.
Słuchajcie, mamy 3 minutki do końca części drugiej naszej konferencji prasowej. Paweł myśli nad ostatnimi pytaniami do naszych bohaterów, a ja zapytam tutaj Czarka.
Ja tylko jeszcze, przepraszam, jakbym mógł wtrącić. Jest to chyba pierwsza sytuacja w historii sportu walki, że rzekomy zwycięzca zostaje wyniesiony na noszach, a przegrany idzie i udziela wywiadów. No.
Były takie historie, już pamiętam, oglądałem takie historie, nie mówię, że w Polsce, ale takie historie bywały. Niezbyt często, ale się zdarzało. Chciałem zapytać, czyli Jack Frost, słuchamy.
To raczej nie jest pytanie, ale epic. I tyle, po prostu. To jest prośba, to jest nawet każę ci to zrobić po prostu. Jedziesz z nim i nie przestajesz, walisz na łeb, kładziesz i nie kończysz, po prostu.
Epic musisz.
Niech leży, dobijasz go, a widzimy się po prostu w kolejnych.
To się chyba zaraz spotka z ciętą ripostą pana Jacka, bo widzę, że już się tu śmieje.
Widzę, że się śmieje, niech się śmieje.
Myślałem, że będziesz jego strony trzymać.
Widzisz, mieliśmy inne strony trzymać, ale teraz wyszło jak wyszło i widzimy się po prostu w kolejnych miesiącach. I będziemy razem dzięki temu w klatce walczyć.
To może was dwóch kontra dwóch Muranów.
Ja widzę taką walkę, jeżeli...
Nie ma takiej opcji.
Już się boją niestety, no dobra.
Tak, boimy się.
Nie, no to są tylko żarciki, spokojnie.
A zapraszamy tutaj na scenę na face to face.
Tak jest, drugą parę. Mateusz Murański, Artur Syc, Epic Cheat Meal.
W takim położeniu panowie jeszcze nie byli. Face to face jeszcze z ich udziałem.
Tu widzę, jeszcze nie ma zbyt dużo złej krwi tak zwanej. Atmosfera jeszcze nie jest taka gorąca, ale no to pewnie z każdym kolejnym dniem będzie zmieniało się.
Wszystko jeszcze przed nimi.
Tutaj nie ma i nie będzie.
Poprosimy o pozycję bokserską panowie również.
Piąteczkę.
Przodem do kamer, przodem do widowni. Drugi z czterech pojedynków freakowej gali FEN 34 Total Bet Fight Night. Druga część za nami. Za 2 minutki słyszymy się w części trzeciej.
Tak, a w trzeciej części zostańcie z nami. W końcu dowiemy się, kim będzie rywalka Lil Masti.